Tworzę w Tobie nowe dzieło, rwący strumień radości, którego wody rozlewają się na życie innych. Nie traktuj tej radości jako własnej i nie próbuj się nią szczycić. Obserwuj z zachwytem, jak mój duch przepływa przez Ciebie i błogosławi innym. Stań się spiżarnią pełną jego owoców. Twoją rolą jest żyć blisko mnie i poddawać się wszystkim moim działaniom. Nie próbuj zapanować nad duchem, który przez ciebie przepływa. Po prostu skupiaj się na mnie w każdej chwili naszej wspólnej podróży przez dzisiejszy dzień. Ciesz się moją obecnością, która napełnia cię miłością, radością i pokojem.